Dzień dobry. Witam się z Wami wszystkimi w ósmym już odcinku serii, serii poświęconej modelom rajdówek w skali jeden do czterdziestu trzech. A jeśli ktoś trafił na mój kanał po raz pierwszy, to ja mam na imię Grzesiek i za chwilę omówię i pokażę bardziej z bliska model, który się już kręci na Waszych ekranach. A dziś dla odmiany chcę Wam pokazać miniaturę, którą wyprodukowała firma I X O. Nie jest to już zwykły gazeciak, ale model tak zwany katalogowy, czyli jeśli chodzi o jakość i wykonanie, powinniśmy oczekiwać od tego modelu już trochę więcej niż od modeli De Agostini, które dominują i będą dominować na moim kanale. Ale zanim się nad nim pochylę i przyjrzymy się bliżej co i jak, to chciałem tylko powiedzieć, że model ten trafił w moje ręce dzięki uprzejmości kolegi z facebookowej grupy o tej właśnie tematyce i chciałbym Ci, Piotrze, przy tej okazji jeszcze raz za niego serdecznie podziękować. Jak już pewnie zauważyliście, dzisiejsza miniatura przedstawia model Mitsubishi, dokładnie to Carismy G T, model specyfikacji nocnej, czyli z latarniami, co czyni go jeszcze bardziej atrakcyjnym na rynku modeli w tej skali. Model ten, ten upamiętnia wygraną w rajdzie Wielkiej Brytanii, w rajdzie, który odbywał się w roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym ósmym, a zwycięską załogą był duet składający się z bardzo utytułowanego kierowcy rajdowego, którego imię w motorsporcie przewijało się bardzo często, a mianowicie Richarda Burnsa, a na fotelu pilota, y, zasiadał Robert Reid. Co do samego modelu, jak widać, prezentuje się bardzo ładnie. Malowanie jest poprawne i w zasadzie tylko poprawne. Y, I specjalnie akcentuję to słowo poprawne, bo jeszcze do tego wrócę końcem tego filmiku. A jeśli zaś chodzi o kalkomanię, to jest wykonana, wykonana i naklejona, także zasługuje na osobną pochwałę. Ja zatrzymam już ten kręciołek i przyjrzymy się bardziej z bliska. Bardziej z bliska, czyli weźmiemy sobie tą moją słynną lupkę w dłoń i tak jak mówiłem, ja tutaj tą kalkomanię już nieraz sobie oglądałem pod tą lupką, jak najbliżej się tylko da i naprawdę tutaj nie ma żadnych ani niedoróbek, ani żadnych uchybień, ani żadnych, jak ja to mówię, niedojebek. Ona jest po prostu doskonałej jakości i jest bardzo fajnie wykonana. I jak ja się już tutaj w tych swoich filmikach zacząłem posługiwać tą skalą ocen od jeden do dziesięciu, no to dałbym jej tutaj pełną dychę. Pełną dychę dałbym również kołom, które żeście też już pewnie, założę się, zauważyli. Koła są wykonane bardzo fajnie, bardzo dokładnie. Yy, mają również Są pokryte również mikrokalkami, mikronapisami i nawet już nie chodzi mi o ten sam napis firmy oponiarskiej Michelin na samej oponie, bo to jest w zasadzie standard i wszystkie te modele mają tam jakąś, jakiś tam napis opony, na których akurat jeżdżą, ale tutaj należy zwrócić uwagę, jak fajnie są zaakcentowane śruby mocujące felgę koło do piasty, jak i te mikronapisy na samej feldze. Ten znaczek Mitsubishi, on jest wielkości, kurde, to jest naprawdę chyba jednego mikrona. Tak samo te napisy w postaci Rally Art. Ja to naprawdę, jak pod lupką sobie patrzyłem na to, na to koło, to ja się zastanawiam, jak oni to robią. A przede wszystkim to jak te chińskie rączki, ja wiem, że małe chińskie rączki, ale w jaki sposób oni naklejają tak mikroskopijne kalkomanie. No nie wiem, jeśli ktoś z Was wie, proszę mi to napisać w komentarzu, ponieważ ja ani nie widziałem, ani nie wiem i często w głowę zachodzę, jak takie mikroskopijne właśnie elementy, mikroskopijne kalki, jak nawet choćby ta również znaczek Mitsubishi na słupku A naklejone, to jest po prostu, no to jest tak mikroskopijne, że ja bez lupki to chyba bym nawet tego nie zauważył, albo myślałbym, że to jest jakiś, no, że to jest po prostu coś tam nieistotne. Dobra, koła mamy ze sobą. Jeszcze co do kół, one oczywiście mają bieżnik. Bieżnik, który jest w zasadzie standardem, ale pokażę Wam. Bieżnik jest. A jak już jesteśmy przy tyle, to od razu płynnie przechodzimy do punktu następnego mojego programu, czyli do końcówki układu wydechowego. I tutaj jest on bardzo, ale to bardzo fajnie zrobiony. Nie dość, że rura, rura, która jest rurą, a nie bolcem, to jeszcze jak tam popatrzymy sobie to pod spód, no to no cieszy oko. I ten układ wydechowy, czy tam końcówkę układu wydechowego, yy, również jak miałbym, miałbym wypunktować, to bym go wypunktował na pełną dychę. Tak samo wypunktowałbym na pełną dychę, jak już jesteśmy przy tym tyle tego modelu, zwróćcie uwagę na światła. Tylne światła to jest po prostu mistrzostwo świata. Wezmę lupkę, popatrzcie. Do tych świateł naprawdę nie ma się co czepić. One tutaj nie mają żadnych ani skwarków, ani żadnych tam odlewek. Wykonane są, one są po prostu jak prawdziwe światła. Mało tego. Mało tego, żeście pewnie nie zauważyli, ale te skrzydło, te wielkie skrzydło na klapie, dokładnie o, w tym miejscu, tu, tu jest wklejony yy, stopka. Światło stopu. Może je tak do końca dobrze nie widać, ponieważ skrzydło jest czerwone i ono też jest czerwonej barwy, ale tutaj jest światło stopu. Jak już jesteśmy przy tych światłach, Patrzcie, co się dzieje z przodu. Pewnie, żeście już zauważyli, ale o, proszę bardzo. To oświetlenie do jazdy nocnej, czyli tak zwane latarnie, one sprawiają, że całość tego modelu prezentuje się już tak jakoś o dużo, dużo ciekawiej jak tam normalny, standardowy model. Stwarza, stwarzają taką jego wyjątkowość, ale nawet te światła do jazdy dziennej, zobaczcie, jak one są fajnie zrobione. Tutaj nie ma żadnych ani pinów mocujących, jak ładnie jest zaakcentowany kierunkowskaz zabarwiony na pomarańczowo, a w zasadzie nawet nie zabarwiony, tylko on jest z pomarańczowego plastiku wykonany. Jeżeli chodzi o światła, jak przednie, tak i tylne, tutaj daję również pełną dychę, dziesięć na dziesięć, są naprawdę świetnie wykonane. Następną rzeczą, jak już jesteśmy tutaj we przedzie, czy tam następnym punktem, punktem mojego programu, patrzcie, jak tutaj są pięknie wykonane wszystkie wloty czy wyloty powietrza. A głównie tutaj nawet chodzi mi o ten intercooler. Tutaj nie dość, że jest użyta prawdziwa siatka, to ta siateczka jeszcze, o, tutaj na jej środku jest namalowane logo, znaczek Mitsubishi. Wygląda to naprawdę bardzo fajnie, ale ta sama siateczka, zwróćcie uwagę, jak jest tutaj wlot powietrza i równolegle z drugiej strony również tutaj, ona również tam jest wklejona. Co się naprawdę zdarza modelom, modelom tej wielkości, że jest użyta tak drobniutka siateczka. To samo się dzieje tutaj na u góry tej maski, już u wylocie, u wylotu ciepłego powietrza spodniej. Tutaj tak samo jest użyta prawdziwa siatka. Jak się przyjrzeć bliżej, nie wiem, czy pod lupką nie będzie to lepiej widoczne. Tam nawet widać, co, to, co pod tą siateczką się tam znajduje. Naprawdę rewelacja. Jeden z niewielu modeli, w którym się spotkałem z tak dokładnym odwzorowaniem tego elementu i prawdziwe chapeau bas za to dla, dla I X O Models, bo, bo nie musieli, a zrobili. Kolejną rzeczą zasługującą na pochwałę, zobaczcie tu, ta kropeczka i ta kropeczka to są spryskiwacze wody na, na, na przednią szybę. To również się bardzo rzadko zdarza. No i bardzo fajnie, że to tutaj zostało zaprezentowane, bo w modelach od De Agostini to wręcz nawet na to nie zwracam uwagi, bo tego w zasadzie to praktycznie nie ma w żadnym modelu. A tutaj, a tutaj jest, także lecą kolejne, kolejne plusiki. Tak samo jak ten punkcik i ten punkcik. Pokażę to może bardziej z bliska. O. To są zawleczki, które zapobiegają przypadkowemu otworzeniu się maski podczas jazdy, oczywiście w prawdziwym, w prawdziwej rajdówce.
Ale tutaj one są strukturalne. Tutaj to nie jest jakaś tam zwykła kalka, czy jakiś tam maźnięcie pędzelkiem. One naprawdę są wyczuwalne pod opuszkiem palca. Yy, tak samo one występują na klapie, czyli z tyłu, dokładnie za tą tylną antenką, tutaj i tutaj. I one są również tej samej jakości, co te we przedzie na masce, czyli strukturalne. I naprawdę rzadko się kiedy spotyka, że te elementy są tak ładnie wykonane. Jak już tutaj wspomniałem o tej tylnej antence, czy zwróćcie uwagę na, o tak Wam pokażę, na antenkę na dachu, no to powiem Wam tak, ja rzadko kiedy zwracam Wam w tych swoich filmach uwagę na antenki, ale tutaj w tym przypadku te antenki to one są, no ja powiem tak, one powinny być wzorem do naśladowania w świecie właśnie tych modeli w skali jeden do czterdzieści trzy, ponieważ one są dosłownie grubości włosa. One, jakby wziąć prawdziwą antenkę z jakiegokolwiek samochodu i pomniejszyć ją czterdzieści trzy razy, to ona by właśnie tak wyglądała. Tak by wyglądały jak, jak właśnie w tym modelu. Także naprawdę po raz kolejny jestem bardzo miło zaskoczony tak pięknie wykonany, wykonanymi detalami w postaci choćby tych antenek. O, antenek. Zwróćcie uwagę nawet na tylne okno, na te tylne szkło. No w tym przypadku akurat pleksja, nie szkło. Ale tutaj w tym, w tym oknie są również zatopione te druciki, które są odpowiedzialne za podgrzewanie tejże szyby podczas mrozów. No naprawdę, rzadko się to spotyka w tej wielkości, w tej skali modeli. Kolejna rzecz, która za, zasługuje na pochwałę i chciałem tutaj Wam to pokazać, zaakcentować. Jak byłem przy tych wlotach, to zapomniałem Wam po- powiedzieć, pokazać, że ten wlot na, na dachu, kabinowy tak zwany, on tutaj również jest wykonany bardzo precyzyjnie, jest wlotem, nie jest zatkany tak jak w poprzednim filmiku o Subaru yy, Imprezie Kubicy, gdzie tam był akurat zatkany, a tutaj wprost przeciwnie. Jest równo wklejony. Nie można się tutaj do tego akurat przyczepić. No i co? Jak już mamy światła, rury, antenki za sobą, to przejdźmy do lusterek. O, dam tak o i może się uda to wyostrzyć. Wyostrzy kamerka. Tutaj lusterka są prawdziwymi, prawdziwymi lusterkami. Można się w nich przejrzeć. Odbija się w nich to, co jest oczywiście naprzeciwko nich, czyli Temat lusterek uważam również w tej skali punktacji od jeden do dziesięciu pełna dycha, spełniają wszystkie moje oczekiwania. Nie mógłbym sobie tych lusterek w tym akurat, w tej wielkości modelu lepszych nawet wymarzyć. Dobrze. Yy, wiemy już, widzimy już, jak ten model wy-, wygląda z zewnątrz, czyli tak w większości to wszystko na plus, a nawet na taki duży plus. Ale nie uwierzycie, co się dzieje w środku. Ja naprawdę nawet jeszcze zanim wziąłem tą lupkę w dłoń i popa-, popatrzyłem sobie przez te otwarte okienka, jak po jednej, tak i po drugiej stronie, to byłem w prawdziwym szoku. Tam w środku to nie dość, że jest kierownica, jest kokpit i tak jak zawsze w większości tych modeli mówię, tak, jest yy, dźwignia zmiany biegów, jest dźwignia hamulca ręcznego, są oczywiście fotele kubełkowe z pasami bezpieczeństwa, pasy bezpieczeństwa, wielopunktowe pasy bezpieczeństwa bardzo fajnie wykona-, wykonane, też takie struktura-, strukturalne, a nie tak jak właśnie w poprzednim filmie z Subaryną Kubicy, że tam były tylko taką kalkomanią. Ale jakby się przyjrzeć temu kokpitowi, tej całej desce rozdzielczej, to to jest normalnie szok. Jakby mi ktoś nie powiedział, tylko bym widział na filmie ten model, który się tam kręci na, podo-, na podobnym kręciołku jak u mnie i nikt by nie po-, nikt by mi nie powiedział, że to jest skala jeden do czterdziestu trzech, to ja bym myślał, że to jest jakieś jeden osiemnaście, jeden do osiemnaście albo jeszcze coś większego, bo ten kokpit w tym aucie tam ma normalnie zegary, wszystkie przyciski. Ja wam nie jestem w stanie tego pokazać, no bo po prostu no nie da się. Lupką to tutaj ty-, tylko tak naprawdę więcej będę szkodził. Ale powiem tak, już naprawdę podsumowując te, te wnętrze, yy, to ten kokpit to jest najpiękniejszy kokpit w jakimkolwiek widziałem pojeździe w tejże skali. Oczywiście z tyłu jest, yy, koło zapasowe, piękna klatka, jeszcze jakaś tam dodatkowa siateczka. Krótko mówiąc, dziesięć, a nawet jedenaście na dziesięć dałbym za wykonanie tego kokpitu. Yy, dobrze, kokpit mamy już także za sobą. No to w sumie zostało, zostało nam już co? Ostatni punkt mojego programu, moich filmików, czyli tak zwane niedojebki. No i pewnie się nie spodziewacie, bo ja tutaj ochy, achy, jaki ten model jest cudowny, jaki jest fajny. No bo jest fajny, nie ma co ukrywać, to jest jeden z fajniejszych modeli w mojej kolekcji. Taki, powiedziałbym nawet, jak na chwilę obecną mam ich około dziewięćdziesięciu sztuk, dziewięćdziesięciu różnych modeli, to ten byłby w takiej pierwszej dyszce i to na, w zasadzie nawet w pierwszej piątce bym powiedział, bo naprawdę jest fajnie wykonany.
No ale ma tam swoje niedojebki i przez uczciwość, a w zasadzie to i założenia tego kanału, te niedojebki również tutaj chciałbym Wam pokazać. No i pierwszą z takich niedojebek, którą ja pod tą swoją lupką zauważyłem, zwróćcie uwagę na prawe tylne koło, a w zasadzie oponę, o, w tym o tutaj miejscu. Pod spód. Nawet z wierzchu to nie widać. Ja dopiero jak zacząłem oglądać ten model z każdej strony i to za którymś tam razem. Zwróćcie tutaj. Opona nie jest do końca nałożona na felgę. I nawet jak z zewnątrz to się w ogóle nie rzuca w oczy i to jeszcze po tej stronie, która nie jest widokowa, bo ja przypomnę tylko, że ten model jest w gablotce ustawiony tą stroną. No to trzeba jednak to pokazać, że jednak te chińskie rączki, człowiek odpowiedzialny akurat za zakładanie opon, nie zrobił tutaj swojej pracy do końca dobrze, ponieważ ta opona tutaj, o właśnie tam u góry, spada z tej felgi. Następną rzeczą, do której bym się tutaj przyczepił w tym punkcie niedojebki, nie wiem jak wam to pokazać, ale właśnie na wstępie tego, na wstępie te, tego swojego filmiku, jak pier-, pierwszym słowem mówiłem o kolorze, o farbie, że jest tylko poprawnie pomalowane, no to jest poprawnie pomalowane dlatego, że jak pod tą moją lupką się przyjrzałem, to szczególnie ta część, ona jest taka, jakby to powiedzieć, ta karoseria, zanim poszła do malowana, do malowania, albo nie została dokładnie oczyszczona, albo może inaczej, jak już została pomalowana, to ta farba nie została po prostu wypolerowana. Ktoś nie wziął jakiejś tam pasty <clears throat> polerskiej, szmatki i tej farbki nie przyjechał, ponieważ jak po prawej stronie tego modelu te malowanie jest całkowicie, no można powiedzieć, poprawne, nienaganne, tak właśnie po tej stronie, a szczególnie w tym miejscu, czy właśnie na, na dachu, kamerka tego nie odda, bo tutaj ja się posługuję tylko telefonem, a kamerka telefonu nie ma aż takiego zoomu, żeby to pokazać, ale uwierzcie mi na słowo, podkreślam, pod lupką zauważyłem tam mikro, mikro paproszki właśnie pod tą farbą, no ale tak jak mówię, no chciałem o tym powiedzieć. Yy... Do kategorii niedojebek jeszcze chciałbym tutaj Wam pokazać, jak jesteśmy przy wlocie powietrza na dachu, to w tym miejscu, o, w tym miejscu jest jakby trochę obity lakier, jakby zszedł trochę ten klar. No i musiało to nastąpić podczas, podczas produkcji, ponieważ ja tak naprawdę tego modelu nawet swoimi dłońmi nie dotykałem. Kupiłem go jako zupełnie nowy, sam go osobiście rozpakowywałem. Yy, także podczas produkcji się to stało, musiało stać. Takie małe niedociągnięcie. Również to wyłapałem dopiero pod lupką.
No to w tej kategorii tych niedojebek to byłoby raczej to wszystko, co chciałem Wam pokazać. Nic więcej tutaj nie znalazłem, co bym się mógł przyczepić. No i co? Już tak podsumowując cały ten mój filmik, model bardzo, bardzo fajnie wykonany. Ja tylko przypomnę, że to nie jest, to nie jest gazeciak, tylko to jest, to jest już model katalogowy. Jeśli chodzi o I X O, to jeżeli ktoś z Was szukałby tego modelu gdzieś tam w internecie, chciałby go sobie yy, kupić, to bardzo pomocne będzie, że ten model ma tutaj, o właśnie na tej podstawce, ma swój numer tak jakby seryjny, numer katalogowy w zasadzie. W tym przypadku to jest R A M pięćset dwadzieścia dwa. Jak sobie ktoś by to wpisał w wyszukiwarkę internetową, to na pewno by ten model się wyświetlił już właśnie po tym samym numerze katalogowym. No i co? Yy, fajnie zrobiony, mimo tych tam paru wad, to kupiłbym go druga, drugi raz, kupiłbym go ponownie. Jego cena oscyluje, akurat mnie kosztował bodajże razem z przesyłką, jeśli dobrze pamiętam, około stu trzydziestu złotych. No coś w tej, w tej kategorii cenowej. Normalnie myślę, że za podobne pieniądze można byłoby go dostać, szczególnie gdzieś tam na grupie od kogoś, a w sklepach inter-, internetowych od stu pięćdziesięciu złotych w górę. No to tak woli informacji, jeżeli ktoś byłby po prostu ciekaw kosztów. Dobrze, tyle już o samym modelu, bo widzę, że z tych moich filmików to zamiast coraz krótsze, bo zamiarem miałem, żeby je skrócić maksymalnie do piętnastu minut, a to znowuż się rozgadałem, że już będę mieć powyżej dwudziestu. Także jeszcze tylko już naprawdę ostatnim słowem. Yy, odsyłam Was do komentarzy z pytaniami. Jeżeli ktoś nie subskrybuje tego kanału, no to tak jak cały czas powtarzam, ma okazję naprawić swój błąd i kliknąć tą sub-, subskrypcję nawet razem z dzwoneczkiem. Yy, będę im, będę się starał nagrywać filmiki tak jak mi czas tylko na to pozwala, czyli minimalnie dwa filmiki w tygodniu, ale będę starał się robić, yy, więcej. No wiadomo, że ja prócz nagrywania to trudnię się jeszcze swoją pracą, z której żyję. Yy, no i co? Żeby już nie przedłużać, żegnam się z Wami. Do następnego. Nara.